Siemano, ale katastrofa dzisiaj. Dobrze, że zareagowałem wcześniej, bo nie straciłem wszystkiego. Te bambusy takie, co stały w doniczkach, co miałem je schować, one były w przemoczonej ziemi. I wiedziałem, że bambusy gniją w mokrej ziemi, ale dopiero teraz zareagowałem, w sensie coś zrobiłem z tym. Tego dużego bambusa, takiego grubego z Włoch, co przywiozłem, ukorzenił się fajnie, puścił dużo odrostów. Wszystkie odrosty zgniły. Normalnie można było tak wyciągać. No i co? I wyciągnąłem je z tych doniczek. Dzisiaj słoneczko się tak fajnie przebija. I suszę ziemię. Ziemia jest tak mokra, jest tak przemoczona, że jak ją wyciskam, to kapie z niej. Tak jest zalana przez te deszcze. Z pół godzinki czy ile podsuszę ją. Jest po skosie, jak solar, do słoneczka. I z powrotem używam, bo nie mam innej, a bambusy nie mogą być długo poza ziemią, bo potem się obsypują. Obczajcie temat, może najpierw duży. Duży jeszcze wszystko jest tip-top. Ale zobaczcie, tu było mnóstwo odrostów i wszystkie zgniły i powyciągałem je rękami. A zobaczcie tutaj. To był, no i zgnił i go wyciągnąłem. A może tu gdzieś szczątki będą. No i niestety. Tu następny, tu następny. Niestety. I tu zobaczcie, taki fajny, długi, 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 długi. I co? I też zgnił. Tu jest... O, zobaczcie. Nawet nie musiałem nic robić. On jest taka gąbka. No i widzicie, co się dorobiło. Tu już jest fajny, twardy, ale też jest jednak zgnity. Cały ten jest zgnity. Wyciągnąłem. Wyczepałem wszystkie doniczki. Tu są te mniejsze. Zobaczcie z tych mniejszych, ile będzie odrostów. Ale wszystko jest tak przemoczone, że... O Jezu, tu następny. Tutaj.
Tu wyszły trzy odrosty i póki co rosną. Tu będzie następny. Niech się wyostrzy, ale komary atakują. Nic, schną póki co. Tutaj z takiego małego korzonka. Zobacz, jaki biały pająk. No i tutaj też zgnił taki kurdupel. Przemoczone rośliny, trzeba usunąć zgnite korzenie. Tu na szczęście są białe, fajne. Tu jeszcze rośnie. I tutaj też przemoczone dziadostwo. To jest jakaś makabra. No i dobra. 1, 2, 3, 4, 5. 5 żółtych. 1, 2, 3, 4, 5 zielonych. Ziemia po skosie. Do słoneczka. Zaraz wyjdzie trochę nieba, to się przesuszy. Jest tak mokra. O Jezu. Ale cieplutka. Słoneczko nagrzało. Biorę to z dołu tu do góry. To musi wyschnąć. Fajnie, słoneczko to jest niesamowita sprawa. No i tam się suszy. U mnie cały czas deszcz ma być, więc przesuszę, spakuję i na taras. A jak będę wykopywał banany, to wywiozę z bambusy na magazyn i tam już będą do wiosny. Tak samo jak te banany niepodlewane aż do wiosny. W ogóle nie podlane. W suchej ziemi będą. A co tam? To nie ja podlewałem, żeby nie było. Deszcz to tak zlał. Z tydzień temu schowałem dużego do domu, bo lało i lało i lało i przestać nie chciało. Zlitowałem się. A on zaczął gnić. Chyba wysoka temperatura plus tak dużo wody. No i zaczął gnić. Zasraniec jeden. <laughs> Teraz go z powrotem wyciągłem na dwór, ale idzie, tak jak mówię, na taras, pod dach. Nie będzie się tu męczył. O, suszarka zaraz wyjdzie. Taka to tragedia dzisiaj. Dobrze, że jest niedziela. Dobrze, że jest pogoda, bo mam szansę cokolwiek zrobić. Głupio by było, gdyby lał deszcz, prawda? I człowiek jeszcze w pracy i bye bye prezenty z Włoch. A tak to póki co żyją. Zobaczymy, jak długo.
Trochę przeschnie i zaraz się widzimy. Chyba że wam pokażę jeszcze bananolca. <laughs> Ta muselka jest mojego wzrostu, prawie brakuje tak z 10 cm. Patrzcie, jaka wielka. Odrosty wychodzą ze środka z niej. Skomplikowana sprawa. W całości ją wykopię. A tutaj też jest taka fajna, też ma mnóstwo odrostów. Mnóstwo to tak nie przesadzajmy, ale trochę odrostów jest. I tam tak samo. Tylko że ta nie ma odrostów. Wszystko to rośnie u mnie w cieniu, w cieniu, w cieniu. Po te 6 stopni było nocą. W zeszłym roku alokazję już dawno wykopałem, jak było 6 stopni. A teraz zostawiłem, mówię, nie ma bata, nie będę wykopywał. I co? Patrzcie, jakie liściory, jak rosną. W ogóle ile pniaka to już ma? Z 3,20? Z 20 cm pniaka i są takie grube, że ręką nie idzie objąć. A Giant wywala nowego liścia. Podobno taki tropik, taki ciepłolubny, a liściora wysuwa. <laughs> Niesamowity. Kany sadzą. Jedna kwitnie. Malutkie te kwiaty jak na taką wielką kannę. No ale czego ja się spodziewałem. I tak to wygląda moja dżungla. I piękne słoneczko. O, ale pali po ryju. Uuu. Idę po krem do opalania. Okej, ziemia przeschnięta. Luźniutka, taka fajna, mięciutka, napowietrzona od nowa. Nawet jej nie ubijam, żeby tam fajnie powietrze było. Przesuszona, wymieszana jeszcze z piaskiem. Można się przyjrzeć, że tyle piasku dosypałem jeszcze, żeby była luźniejsza. I leci na balkon. Mam inne zmartwienie. A propos mojej Waszyngtonii. I a propos, tu jeszcze tyle ziemi się suszy. A propos cykasa. Ha, ha, ha. Cykas nie lubi, jak jest zalany. Masakra. Lubi wilgotność, ale kiedy jest ciepło, plus 25, 20, a nie jak jest 7. Też może zgnić i to fantastycznie zgnić. No nic, dam go tam na taras, w Waszyngtonie też dam na taras. Nic nie poradzę. Nie ma jak go osłonić. A nie będę go wywoził na magazyn, bo jest za wcześnie.
No nic. Drabinkę przyniosłem. Na balkon już wyniosłem tam bambusy i inne sadzonki ze studni. Ciekawe, ile tam wody jest. A to sobie później zajrzę. Wynoszę jeszcze te bambusy. Wsypuję ziemię do kastry i kastrę chowam do garażu, żeby już nie lało mi po tej ziemi, żeby ta ziemia wyschła. A to na balkon. Mam nadzieję, że się nie pozwijają liście i że przeżyje. Trzymajcie się cieplutko. Yo!